Lekko przegrzany, 206 stopni. Odejdź, ona się dymi już. Odejdź, odejdź, odejdź! A wy na co się gapicie? Do domu. Siemanko, cześć, witam wszystkich z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku poważni ludzie w niepoważnych <laughs> sytuacjach. Co zrobiliśmy z tym laptopem? To jest normalnie dramat jakiś. No ale sami musicie ocenić, sami musicie zobaczyć. Troszeczkę zabawy było. Myślałem, że ten laptop się nam szybciej podda, tym bardziej prądem, a nie tym, czym go potraktowaliśmy potem. Ale no laptop okazał się wytrzymalszy niż myśleliśmy. No i sami zobaczcie, jak to wszystko wyglądało. Najpierw zaczęliśmy traktować prądem płytę główną, mając nadzieję, że będą jakieś fajne efekty. Pomimo polewania nawet płyty głównej wodą z solą, no naprawdę niewiele oprócz troszeczkę dymku się działo.
No spokojnie.
No nic, nic szczególnego, sami widzicie teraz.
Hała.
Następnie genialna głowa mojego brata wymyśliła, żeby podpiąć pod nią spawarkę
Ja nie złapałem.
Podaj, będzie bezpiecznie dotknąć.
elektrodową.
Jest, idzie.
No i jak powiedział, tak też się stało, poszło.
O kurwa! Ale mamy łącznik przeciążeniowy, <laughs> tak jakby co? Pali się końcówka.
Idzie
Żaden kondensator nawet nie strzelił.
I tu zabawa by się mogła kończyć, bo praktycznie przestało się cokolwiek dziać, ale
Trzeba inaczej.
<laughs> jak powiedział, tak też zrobił, jak zwykle. O, to chyba była ta płyta z tej Toshiby, nie? <laughs> Co gniazda nie miałem. <laughs> Patrz, pali się, topi, a płyta nie strzela, nic się nie dzieje, nie?
O, poszły iskry. <laughs> Tę kurtkę spalę. Baw się dobrze, ja się idę przebrać. Kurtki szkoda.
Zabawa, jak widać, nie miała końca. <laughs> Płyta już była zwęglona na maksa. No, spawanie plus płyta główna, no to tak powiem szczerze, no marne szanse. No i w tym momencie płyta już skończyła swoje istnienie.
Wszystko gotowe.
Czekaj, czekaj, bo za blisko jest. O, teraz będzie dobrze. 2000 V podpięte pod baterię.
Ale niestety nie wydarzyło się zupełnie nic, kurczę. Ani grama, ani błysku, ani trzasku, nic. 2000 V pod baterię, prawdopodobnie coś się przepalało i nic się nie działo.
Powoli.
Dlatego też ruszyliśmy tą właśnie że metodą. <laughs> Znowu spawarka w ruch i ogień.
Gorzej, bo ja nie mam maski. Masz jeszcze jakąś maskę, gogle, okulary, coś? Hej!
Nie wiem, chyba nie.
Dzięki.
Jak będziesz za dużo grał w Fortnite'a, to tak to będzie wyglądać. <laughs> Ty, ale kurde.
Przegrzany. <laughs> Trzeba mu pastę na procku zmienić. Kabel sobie wyjmij, bo się spali.
Cicho.
Sprawdźmy jeszcze temperaturę. 140 stopni. No lekkie przegrzanie jest. Uchyl rąbka tajemnicy.
Czekaj, napisz. Przegrzał się.
Lekko przegrzany, dokładnie.
Zrób sobie zdjęcie kamerą.
Lekko przegrzany, 206 stopni. <laughs> Odejdź, ona się dymi już. Odejdź, odejdź, odejdź! To już jest ten moment, odejdź! Odejdź! Teraz to już nie radzę wypaść. Ona coś tam syczy, nie? Czekaj, kamera, kamera, kamera. Kamera.
Nie, spawarka.
No, bateria odporna. Albo już poszła, bo ona może być wytyrana. Spawa się, spawa, zostaw, zostaw. Jutro wszyscy mają naświetlone oczy, a ja zwłaszcza.
Ta bateria chyba już poszła. Tam jelitowo-jonowa jest. <laughs> Powinny być dobre fajerwerki, aczkolwiek ona chyba była tak już wyuzdana, że nic z tego nie wyjdzie.
Słaby tyk.
<laughs> Już nie ma do czego. Dobra, gaś to, bo tu już jest kłęb dymu, jak nie wiem. Słyszysz? No mój brat to piroman, no niestety. Taki tam gamingowy laptop.
I co?
Chyba gasimy już, nie? <laughs> O! <laughs> Chyba chłodzenie wysiadło. Ewidentnie.
206 stopni. No tak procesora jeszcze nie nagrzaliście chyba nikt. Nie jechałeś po ogniwach. Lizłeś się, człowieku.
Nie.
No patrz, no tu jest bateria.
Jedź.
Kurwa, śmierdzi. Byłeś w środku. <laughs>